No, znaczy mówię, wydaje mi się, że to wynika z takiego zatrzymania i tego, że po prostu musieliśmy w pewnym momencie się zatrzymać i skonfrontować się sami ze sobą i z własnym życiem. I to nie była miła konfrontacja w większości przypadków. I jakby nie wszyscy wyciągnęli z tej lekcji, jakby nie, nie, nie wszyscy są też przygotowani do tego, żeby wyciągnąć z tej lekcji jakby dla siebie, wiesz, dobre rzeczy. Bo bardzo często jest tak, że my, nie wiem, bardzo często jest tak, że my po prostu, nie wiem, nie chodzimy na terapię, nie robimy jakiegoś takiego świadomego samorozwoju, tylko uciekamy. Uciekamy w pracę, uciekamy w znajomych, uciekamy w siłownię, uciekamy w jakieś masę różnych rzeczy.
Mhm.
I ja nawet powiem ci szczerze, sama u siebie to zaobserwowałam, że ja na przykład też, ja jestem bardzo mocno związana ze sportem od lat, tak? I jakby jakby ten sport był taką moją największą pasją w życiu i nagle, gdy ten cały świat się zatrzymał, nagle zostałam też pozbawiona takiego bardzo poważnego elementu, który gdzieś, wiesz, rozładowywał mi emocje, który gdzieś, wiesz, pomagał i nagle tego nie ma, tak?
Mhm.
I nagle trzeba się w ogóle skonfrontować ze sobą i no nie wszyscy wyszli z tej konfrontacji zwycięsko, tak? Dla bardzo wielu ludzi ten rok dwa tysiące dwudziesty był bardzo trudnym rokiem, w szczególności, że nagle też się musieli skonfrontować ze swoim partnerem, którego rzadko widywali i nagle się okazywało, że trzeba z nim spędzać dwadzieścia cztery na siedem, a on nas wkurwia jednak, nie?
Tak.
<laughs> Albo na przykład, wiesz, zaczęli się konfrontować z przebywaniem ze swoimi dziećmi i, wiesz, zamknięci w jakiejś małej przestrzeni, to jest dosyć trudne.
Tak.
I ludziom...
No właśnie, tylko pytanie, czy, czy ludzie nie, nie byli gotowi na to, żeby skonfrontować się z samym sobą, czy my jako ludzie nie jesteśmy przy, przystosowani do tego, żeby żyć w takim odosobnieniu?
Powiem ci tak, my jako ludzie w ogóle jakby mamy, ja, ja o tym mówię bardzo często, my mamy totalnie niewłaściwy system edukacji, totalnie niewłaściwy system e, jakby wychowania, dlatego że my żyjemy wszyscy w oderwaniu od własnej tożsamości. Więc jeżeli żyjesz przez całe życie w oderwaniu od własnej tożsamości, to nagła konfrontacja z samym sobą powoduje, że po prostu walisz głową w mur, no bo ty, ty tak, bo, bo wiesz, my żyjemy w jakimś pędzie.
Tak. Mm.
Przez całe życie e, mamy do wypełnienia pewne zadania i to są jakby konkretne rzeczy i, i jakby mamy narzucone społecznie.
Tak.
Idę do szkoły, idę na studia, kończę studia, wyjeżdżam, podejmuję pracę, robię karierę, mam męża, mam żonę, mam dzieci i nagle, wiesz, jest taka sytuacja, że ja muszę stanąć przed tym swoim życiem i zobaczyć w ogóle, stanąć przed tym swoim życiem i zobaczyć, jak to generalnie rzecz biorąc, wiesz, co to, co to, co to w ogóle, o czym, o czym to moje życie jest i, i bardzo często nie jesteśmy w stanie tego dźwignąć, no bo nie mamy, nie mamy gdzie uciec, tak?
Tak.
Jesteśmy zamknięci w czterech ścianach i nie mamy już gdzie uciec. No i tutaj nastąpił problem i bardzo wiele ludzi, wiesz, się poddało, załamało, Nastąpiły, wiesz, te problemy z obniżeniem nastroju. Natomiast z drugiej strony, wiesz, też pójście w takim kierunku, jaki jest obecnie oferowany wszystkim, bo najnowsze badania naukowe są bezwzględne dla leków antydepresyjnych i pokazują po pierwsze, że antydepresanty niszczą strukturę neuronową mózgu, powodują sytuację, która de facto pogarsza nasz stan, ponieważ one de facto powodują jakby zwiększenie ilości serotoniny w mózgu, ale już się o tym mówi, że tutaj nie chodzi tak naprawdę o serotoninę, bo to wiesz, jakby można to podją- podnieść jakby sztucznie, natomiast w pewnym momencie to przestaje działać i bardzo często, wiesz, no po prostu ludzie idą do psychiatry, dostają coraz to nowe leki i wiesz, to prowadzi do jakby dalszych konsekwencji, bo ja też na przykład rozmawiałam z kilkoma osobami, które pisały do mnie na kanale, gdzie, wiesz, na przykład dochodziło do tego, że lekarze psychiatrzy wypis- wypisywali ludziom na przykład benzodiazepiny do długotrwałego stosowania.
Mhm.
To jest, wiesz, to jest kwestia tego, że wchodzimy też w jakiś
Mm. To się chyba do pięciu dni powinno stosować, nie?
tak, poziom jakiegoś takiego uzależnienia. Ja kiedyś gadałam e, z chłopakiem u mnie na kanale, który przez dwadzieścia lat przyjmował benzodiazepiny.